W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa. Siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, a stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przez niepokalane serce Matki Twojej, dla cierpiącego serca Twego, miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez niepokalane serce Matki Twojej, dla cierpiącego serca Twego, miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny.
Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez niepokalane serce Matki Twojej, dla cierpiącego serca Twego, miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez niepokalane serce Matki Twojej, dla cierpiącego serca Twego, miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez niepokalane serce Matki Twojej, dla cierpiącego serca Twego, miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny.
Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez cierpiące serce Twoje miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez niepokalane serce Matki Twojej, dla cierpiącego serca Twego, miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Przez niepokalane serce Matki Twojej, dla cierpiącego serca Twego, miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Panie, zmiłuj się nad nami i nad naszą Ojczyzną. Przez niepokalane serce Matki Twojej, dla cierpiącego serca Twego, miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Panie, zmiłuj się nad nami i nad naszą Ojczyzną. Przez niepokalane serce Matki Twojej, dla cierpiącego serca Twego, miej miłosierdzie dla nas i dla naszej Ojczyzny. Panie, zmiłuj się nad nami i nad naszą Ojczyzną. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i dołączenia do codziennej wspólnej modlitwy.